Dojechaliśmy na miejsce. Gaj oliwny. Gaj zwycięzców. Bungalow. Jak ostatnio. Takie mamy piękne domki.
To jest ta, święta sprawa.
Prezes skacze.
Po to tu przyjechałem.
Prezentacja zawodnika. Prezes Morświn.
Prezes Morfin, skok numer 3.
Skok numer 3. Sumujemy potem punkty. O matko.
I go swimming, swimming in the water, swimming in the river, swimming in the sea. I go swimming, I go swimming, swimming in the water, swimming in the pool, swimming is cool. I go swimming. The sun is burning.
Łyda mi się spina.
Jest i prezes.
Jestem, melduję się prezesio.
Co dziś jeździmy?
Na kawę, tiramisu i spinamy łydy.
Ja to serniczek. Jedź, Monika, od razu. Masz wolne. Jedź.
Naprzód!
Prosto. Hop. Pogodę mamy znów sztos. Chyba deszczu nie doświadczymy tutaj. <laughs> O kurde. Chyba będzie dobre tempo dzisiaj, coś tak patrzę. Dobra, już wszyscy są w komplecie. Francja, elegancja. Włochy, kurde, też niezłe lochy. <laughs> Prezes zamyka. Monika z przodu. Piękna pogoda, jeziorko. Pięknie.
Dzisiaj dzień basenowy. Elegancja Francja. Góry. Monika oczywiście akurat robi jakieś selfie, selfie. Tam w tle jeziorko. Juhu. Dobry klimat. Taki mamy klimat. Możesz wziąć moją, jak ja jestem w piance.
Okej.
Proszę bardzo. Oni chcą pływać bez pianki. Ja jednak jestem miękka faja i <laughs> idę w piance.
Ja w tych dresach, nie?
A tu jednego pana nie ma.
Na naszych obozach oczywiście wjeżdża ostry trening, ale też zwiedzamy takie rzeczy jak zameczki w Sirmione. Także trenowanie, edukacja, poznawanie. Wszystko i dla każdego. Prawda, prezes?
Prawda. Każdy da radę.
I gruby, i pachnąca,
Cuda. I szybki lolo.
i z wąsem. Wszyscy znajdą coś dla siebie. Zamek petarda. Ach, będziemy zwiedzać. A i triatlony tu mają. Bardolino triathlon. Proszę bardzo. W maju się zastanawiałem, żeby nie wystartować w tegorocznej edycji, bo to w lipcu się odbywa. Strefa zmian to już mniej więcej sobie ogarniamy. Nawet można to zrobić ze 100 metrów przed. I pyk. Odpinasz najpierw jeden rzep, drugi. I jedziesz dalej, nie? Pierwsze są rzepy. Tak z 200 metrów, nawet 300 do strefy zmian. Potem już się but sam luzuje w nodze. I ładnie zapiętkę jedną wysuwasz. Drugą. I potem wyjmujesz nogę. I jedziesz z jedną nogą. Dalej wyjmujesz drugą nogę. I już masz dwie wyjęte.
Ja tak nie zejdę, nie? Jakby co.
Słoneczny drugi. Czasem jeździmy przy jeziorze, po płaskim, a gdy trzeba, lecimy w piękne góry. Jest wszystko, czego potrzeba triatloniście. Jezioro, góry, 160 płaskich kilometrów dookoła jeziora. Żyć, nie umierać. Przełęcz Karkonoska? Easy. <laughs> Pozdrawiam z góry. Ponad kilometr szutrów za mną. Kto by chciał takich widoków, to wysyłam, proszę bardzo.